Ponieważ Państwo żeście się zorganizowali, tak? I wystartowaliśmy w konkursie Innowacyjna Miejscowość. Dostaliście Państwo na miejscowość czterdzieści tysięcy złotych, bo zdobyliście drugie miejsce. Złożyliśmy wniosek, udało się i te pieniądze są na cele, że tak powiem, mają być wykorzystane na cele mieszkańców. Straż Pożarna otrzymała ponad dwadzieścia tysięcy złotych z projektu w tym roku. Wasza również, nie z gminy, tylko z zewnętrznych środków napisaliśmy projekt. Koło Gospodyń Wiejskich dostało około ponad dwadzieścia trzy tysiące złotych też ze środków zewnętrznych z projektu. I w piątek dostaliśmy informację, że również Orkiestra Dęta w Zalasowej też napisaliśmy nieduży grant, bo na dwanaście tysięcy złotych, ale Orkiestra Dęta też dostanie, dostała dofinansowanie do, do, do działalności Orkiestry Dętej. Proszę Państwa, dalej zaczęliśmy, Szanowni Państwo, wykonywać, znaczy wykonywać, zaczęliśmy, rozpoczęliśmy jakby wyposażać P S Z O K, tak, w różnego rodzaju sprzęty. Budynki są już postawione, tak, przenieśliśmy P S O K z kółka rolniczego już na ulicę Mickiewicza. Tam są, mamy ładnie wykończone, wykończone pomieszczenia na biura. I szanowni Państwo, zakupiliśmy tamto, o to, o czym mówiłem, czyli zakupiliśmy samochód ciężarowy z napędem na cztery koła, mamy góry, tak, z pługiem do odśnieżania na, na zimę, z piaskarką, wywrotka na, wywraca na trzy strony, żeby można było, można było tę ziemię ro-, gdzieś tam rozwozić i, i kiplować tak, gdzie się da, ponieważ są też y, tereny mamy takie, że, że, że możliwości musimy mieć różne. Kupiliśmy, szanowni Państwo, jeszcze jeden ciągnik duży, sto dwadzieścia, sto dwudziestokonny. Zakupiliśmy do obydwu ciągników podwieszane posypywarki na zimę, pługi do odśnieżania, szanowni Państwo, i zakupiliśmy również pług do odśnieżania w wyjątkowych, kryzysowych sytuacjach dla Straży Pożarnej w Kowalowej. Tutaj podziękowania dla Urzędu Marszałkowskiego, bo szanowni Państwo, o tych, o tych pieniądzach, o których mówimy, że korzystamy z tych środków finansowych, to nie jest tak, że one nam spadają z nieba. To pracownicy muszą wykonywać ciężką pracę w urzędzie. Myśmy napisali naprawdę wiele, wiele wniosków, tak? Te wnioski trzeba napisać, rozpisać przetargi, trzeba je zrealizować. I tu podziękowania dla pana Wojtka Strucha, który jest szefem Komisji Finansów Urzędu Marszałkowskiego i nie tylko, nie tylko dla miejscowości Zalasowa, ale dla każdej miejscowości naszej gminy patrzy przychylnym okiem Komisja Finansów, składamy wniosk, wnioski i pan Wojciech Struch tutaj nam, że tak powiem, jest jak opiekunem naszej gminy, za co mu serdecznie dziś chcę podziękować. Szanowni Państwo, ten P S O K y, y, wyposażamy, ale to trwa, tak? To trwa dlatego, że te przetargi, chcąc rozpisać przetarg, przygotować, jeszcze sprzęt później otrzymać, bo się okazuje, że na ciągnik czekamy dosyć długo, dosyć długo i na koparkę też czekaliśmy dosyć długo, drugą, bo drugą koparkę dokupiliśmy już, o czym nie mówiłem. Jest druga koparka dokupiona, którą obsługuje y, operator akurat z waszej miejscowości. Przyjęliśmy pana do pracy.
I oczywiście ustaliliśmy, bo od maja mamy pierwszą koparkę, że przeznaczamy pieniądze na paliwo z, z, z pieniędzy wiejskich, żeby nie przeznaczać, tak dawaliście Państwo po dwanaście tysięcy złotych na, na koparki. My kopiemy, to, to ta koparka wykonuje wiele, wiele pracy i ustaliliśmy, że w każdej miejscowości ta koparka będzie pracować po dwa tygodnie na początek, z uwagi na to, że tych miejscowości mamy siedem, to jak zaczęła u Was przerobiła, przekopała jedną drogę i tam trochę rowów, pojechała do, do, po kolei do następnej miejscowości, do następnej i znowu wróci do Państwa, tak? Chcemy w przyszłym roku W przyszłym roku te dwie koparki, myślę, że już nie będzie problemu, że gdzieś tam nie dojedziemy i te najważniejsze rzeczy nie załatwimy. Na pewno to zrobimy. Ten rok to był rok, że tak powiem, gromadzenia sprzętu, że tak powiem, i przygotowywania się do zimy, bo w zimie chcemy połowę gminy praktycznie od, sami odśnieżać i połowę gminy zostawiamy jeszcze do odśnieżania tym przedsiębiorcom, którzy to wykonywali. Oczywiście w przetargu muszą to wygrać, nie wiadomo kto wygra, czy ci, czy inni. Ale zobaczymy, jak, jak nam to będzie szło, Szanowni Państwo. Nie bierzemy całej gminy, bo możemy doprowadzić do takiej sytuacji, że będziecie Państwo narzekać, że nie jest odśnieżone, tak? W związku z tym chcemy przetestować swoich pracowników, swój sprzęt i być może w przyszłym roku jeszcze dokupimy jakiś sprzęt i będziemy sami to realizować. Oczywiście staram się również o odzyskanie majątku, Szanowni Państwo, który został przekazany właśnie z, ze spółki komunalnej do Dorzecza Białej. Odzyskaliśmy w tej chwili w drodze porozumienia pług do odśnieżania, taką dmuchawę. Chcemy odśnieżać chodniki, nie wiem, czy nam się uda w tym roku to zrobić, bo trzeba jeszcze przerobić ciągnik, żeby, żeby tą dmuchawę założyć, żeby chodniki odśnieżać w ten sposób, żeby ta dmuchawa rzucała ten śnieg na drugą stronę drogi, gdzie nie ma zabudowań, tak, żeby te, tego śniegu nie zrzucać z chodników, nie przerzucać z powrotem, bo jedzie z powiat, na, przy powiatowej drodze jedzie samochód powiatowy, rzuca nam na chodnik, no, my jedziemy tym ciągnikiem naszym, zsuwamy to na drogę, za godzinę przejedzie z powrotem i z powrotem na chodnik. Chcemy to uporządkować, jak się w tym roku nie da, myślę, że w przyszłym roku spokojnie to uporządkujemy. Szanowni Państwo, z takich ważniejszych zadań, które realizujemy w szkole w, w, u Was w, w Zalasowej, już jest, za, już jest skrzynka zamontowana. Uczestniczymy w takim projekcie, dwa powiaty uczestniczą, Tarnowski i Dąbrowski, to jest ponad sto milionów złotych, gdzie nasza gmina będzie objęta siecią nowego świat, nowym światłowodem, tak? Szkoły będą podłączone, po, połączone bezpośrednio z Ministerstwem Edukacji. Szanowni Państwo, to jest ogromny projekt, tak? Myśmy w ostatniej chwili do niego przystąpili, bo wcisnęliśmy się na, na siłę, można powiedzieć. Nas to nie kosztuje nic, jeszcze mamy internet w szkołach przez dziesięć lat za darmo. W związku z tym yy, i mało tego, wykorzyst-, wykorzystaliśmy, jak któraś gmina nie chciała robić akurat tyle, co jej przysługiwało, braliśmy to do siebie, żeby przy wszystkich drogach powiatowych, gminnych w miarę możliwości pociągnąć ten światłowód. To w tej chwili się dzieje, to Państwa chodzą, pytają o zgody, tak, po to, żeby mieć, szanowni Państwo, najnowszy internet w tej chwili, światłowód, światłowód, przepraszam, do internetu na terenie naszej gminy. Później firmy mogą wykupywać sobie miejsce i sprzedawać Państwu tą usługę.
Także, szanowni Państwo, z takich ważniejszych spraw, o których chciałem powiedzieć Państwu z realizacji, z realizacji zadań, które, które się dzieją i dotyczą i Zalasowej, i ogólnie gminy Ryglice, to myślę, że to jest, to jest tyle. Oczywiście zdaję sobie sprawę, szanowni Państwo, aha, jeszcze jedna rzecz. Yy, mamy w tym roku, szanowni Państwo, bardzo, bardzo miłą informację. Sołtysem roku dwa tysiące dziewiętnastego został sołtys Andrzej Król z Uniszowej i również otrzymał czek czterdziestu tysięcy złotych na Uniszową, na miejscowość. Wydaje ten pan te środki finansowe na sprzęt do ćwiczeń do szkoły, bo nie mają tam hali sportowej. Dzieciom chce zakupić za czterdzieści tysięcy właśnie pełny sprzęt taki siło-, tak, takiej siłowni, tak? I druga rzecz jeszcze to w miejscowości Joniny, szanowni Państwo, też złożyliśmy grant, taki wniosek na najpiękniejszą miejscowość. Joniny, Joniny, Joniny zdobyły wyróżnienie, dwadzieścia tysięcy złotych dostali też do wydania na, na swoją miejscowość. Także staramy się o te środki finansowe z różnych, z różnych grantów. Z województwa małopolskiego otrzymaliśmy siedem grantów, szanowni Państwo, po około dziesięć tysięcy złotych na różnego rodzaju, na różnego rodzaju, szanowni Państwo, jakby inwenty, które dzieją się w naszej, w naszej gminie, żeby nie wydawać środków z budżetu, bo te pieniądze potrzebujemy dofinansować, do, jako dofinansowania do dróg, tak? Tylko żeby te do dróg, do innych inwestycji, tylko żeby to, co robimy dla mieszkańców, dla, dla mieszkańców różnego rodzaju wydarzenia, żeby to finansować właśnie ze środków zewnętrznych i to nam się udaje. Także jeszcze raz panie, panu, panu Wojtkowi Sprychowi dziękuję bardzo serdecznie. Będą pytania, szanowni Państwo, będzie dyskusja, to chętnie odpowiem na resztę Państwa jakby bolączek.
E, odnośnie e, Dolców, była gadka coś, że o oświetleniu. Osobiście bym był przejechał dwie kobiety tamtego roku, jak szły z różańca od kościoła. Prawdopodobnie są pieniądze. Prosilibyśmy, żebyście to jakoś wzięli też pod uwagę i naprawdę tam, już nie mówię o chodnikach, bo te chodniki, no to wiadomo, macie gdzie indziej do roboty, ale oświetlenie tej drogi na Dolc Mickiewicza, no naprawdę woła o pomstę do, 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 do tego.
Do nieba.
Proszę Państwa, zgadzam się, tylko w tej chwili mamy sytuację taką, rozmawialiśmy również z radnymi na ten temat i wiemy, że Mickiewicza, i mamy w projekcie wykonanie projektu, mamy w budżecie wykonanie projektu, ale, szanowni Państwo, doszliśmy do wniosku, że w pierwszej kolejności chcemy zrobić Wam drogi. Wpisaliśmy dwie drogi do wykonania. Jeżeli Państwo na zebraniu zdecydujecie, że nie chcecie dróg, tylko światło, zrobimy światło, bo musicie Państwo sobie zdawać sprawę, że zrobiliśmy już troszkę roboty i teraz też w tym budżecie pieniędzy nie ma na wszystkie działania, tak?
Wiadomo.
Jeżeli Państwo chcecie świat, światło, tak?
Panie Pawle, jeszcze jest, jest taka opcja. Panie Pawle, a propos tego Mickiewicza i Kościelnej Obiecane było już dawno, że miał być chodnik. To już pominąć oświetlenie. Teraz ja nawet ksiądz proboszcz miał takie zdarzenie, że kurde mało nie skasowali się kurde na tego. Tak jadą. Nie wiem, co trzeba zrobić z tym, żeby Żeby jakoś do, nie wiem, drogi czy coś.
Za szybko jadą.
Tu koło kościoła na dół już, jak tego. No to tak sypie, że...
Dobrze, ale przepraszam bardzo, może, może tego, może zrobimy zapytania później i pan burmistrz będzie odpowiadał, a teraz dam...
No a czemu nie teraz?
No to mówię, w wolnych wnioskach zrobimy.
W wolnych wioskach.
No to dobra, to dobrze.
Tak. Tyle.
Bardzo proszę pana radnego o zabranie głosu.
Nie wiem, czy do mikrofonu, ale może chociaż tak bliżej będzie lepiej może słychać z dalsza. Szanowni Państwo, chciałem na wstępie podziękować za zaproszenie na dzisiejsze spotkanie panu sołtysowi, za to, że mogę dzisiaj tutaj z Państwem się spotkać i podzielić kilkoma informacjami z samorządu województwa. Jak Państwo wiecie, jak Pan Burmistrz też przekazał informację, gmina dość aktywnie uczestniczy w projektach, w konkursach, które ogłasza samorząd województwa małopolskiego. Myśmy w tej kadencji samorządu województwa dokonali pewnej modyfikacji w zakresie konkursów. Modyfikacja polegała przede wszystkim na zwiększeniu, zwiększeniu puli środków dla dyspozycji komisjom konkursowym, a w konsekwencji daliśmy więcej szans i możliwości samorządom gminnym, ale również i stowarzyszeniom, fundacjom, aby te środki pozyskiwać. Przede wszystkim dokonaliśmy